Miejska Biblioteka Publiczna przygotowała dla najmłodszych w czasie wakacji ciekawą ofertę zajęć. Oprócz wspomnianych już wcześniej czwartków z biblioteką, tym razem dzieci mogą skorzystać z warsztatów rękodzielniczych organizowanych w każdy poniedziałek. Za nami dwa takie spotkania, na których uczestnicy wykonywali m.in. bransoletki czy też dekorowali pudełka metodą dekupażu.
Od wielu lat prowadzimy zajęcia z dziećmi i zauważyliśmy, że bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się wszelkiego rodzaju prace plastyczne. Ja sama jako dziecko wykonywałam wiele różnych rzeczy takich drobnych i postanowiłam to przekazać właśnie naszym czytelnikom i potencjalnym czytelnikom, których myślę, że w ten sposób zainteresuje chociażby biblioteką i książką. Planowane są warsztaty w każdy poniedziałek sierpnia, czyli będą 4 takie spotkania. Na pierwszym spotkaniu wykonywaliśmy pudełeczka ozdobione metodą dekupażu. Na kolejnych warsztatach były wykonywane właśnie bransoletki metodą makramy. Na następnych planujemy dzieci nauczyć podstaw haftu gobelinowego.
Jak podkreślają organizatorzy, dzieci świetnie radzą sobie z zadaniami wyznaczonymi podczas zajęć, a stworzone przez nich piękne prace chętnie są zabierane przez rodziców do domu.
Początkowo widać czasami przerażenie, jeżeli proponuję im wykonanie jakiejś rzeczy. Jednak w trakcie zajęć bariery wszelkie zostają przełamane i młodzież wychodzi bardzo zadowolona z wykonanym przez siebie przedmiotem.
Spore zainteresowanie warsztatami sprawiło, że na wakacyjnych zajęciach się nie skończy. Już jesienią odbywać się będą zajęcia plastyczne, tym razem skierowane do młodzieży gimnazjalnej.
Planujemy wakacje, to tak jak trwają czwartkowe spotkania i te poniedziałkowe warsztaty dla dzieci trochę starszych. Widząc zainteresowanie właśnie tego typu formą spędzania czasu wolnego, planujemy jeszcze warsztaty jesienią, być może zimą. Chcemy też dotrzeć do starszej młodzieży. Ja też wykonuję różnego rodzaju inne rzeczy plastyczne, chociażby biżuterię z sutaszu. I taki też mamy plan zrobić warsztaty dla młodzieży, a nawet dla dorosłych, którzy też interesują się tą formą spędzania czasu wolnego.